Księżniczki z... No i właśnie tu jest problem. Złotowłosa księżniczko, jeżeli nas słyszysz, to odezwij się proszę, bo Tomasz nie wie, skąd jesteś.
Widziałem orła w dzień, gdy obok nas
Przeleciał niczym wiatr,
niewiele mogłem tobie wtedy dać,
bom sam niewiele miał,
a ona miała siłę, nie wiesz jak.
Nie wiesz jak wielką,
Im więcej było jej, tym mniej.
Jej było wszystko jedno.
Dużo za dużo dziś o tobie wiem. Do tanga trzeba dwojga ciał i serc. Kobiety są gorące, a ze mnie zimny drań. Do tanga trzeba dwojga, ja wciąż tańczę sam. Ja tu, a ty tam. Na, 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 na. A radio wciąż gra. Na, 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 na. Ja tu, a ty tam. Na, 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 na. Jak znaleźć cię mam. Na, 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 na.
I kolejne ogłoszenie od Tomasza z Jarosławia Złotowłosej księżniczki. Złotowłosa księżniczko, jeżeli chociaż trochę pamiętasz te cudowne chwile, które spędziliśmy razem w koszu na plaży, oglądając najpierw zachód, a potem wschód słońca, to odezwij się proszę, bo do dziś żałuję, że nie zapytałem cię wtedy o imię.
Na, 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 na. Byliśmy nadzy w świetle dnia.
Mówiłeś, że ty miałeś płaszcz.
Ktoś właśnie wyniósł sobie koc na dach.
Dostałeś to, coś chciał.
Prawie do nieba wzięła mnie.
Czy może wtedy padał deszcz?
Prawie do nieba, ale wtedy coś
Przerwało piękny sen.
Już lawą palić miałaś mnie. Magiczną siłą, lecz zbudziłem się. Lecz kiedyś powiem sobie dość, to już niedługo wiem. Na sen nie wezmę nigdy nic i budzikom śmierć. Ja tu, a ty tam. Na, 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 na. A radio wciąż gra. Na, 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 na. Ja tu, a ty tam. Na, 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 na. Jak znaleźć cię mam. Na, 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 na.
I na koniec jeszcze małe sprostowanie. Otóż komunikaty dla Złotowłosej księżniczki nie wiadomo skąd pochodziły nie od Tomasza z Jarosławia, a od Jarosława z Tomaszowa. Przepraszamy.
Ja tu, a ty tam. Na, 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 na. A radio wciąż gra. Na, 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 Ja tu, a ty tam. Na, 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 na. Jak znaleźć cię mam. Life is life.
Na, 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 na.